Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi kochani, jesteśmy w kolejnym odcinku z wyzwania wielopokoleniowego wraz z Joną. I pierwsze, co możecie zobaczyć, to patrzcie, co się tutaj stało. Ja sama nie jestem w stanie stwierdzić, co do końca się tu wydarzyło, czy on umarł z głodu, czy go czasem piorun nie strzelił, bo tutaj było wszystko rozwalone, więc podejrzewam, że mogło to się stać z tego, że piorun go strzelił. No to pokazuje po prostu, jacy dobrzy jesteśmy, jeżeli chodzi o uprawy i tak dalej. No myślę, że może kiedyś, jeżeli nam się uda, to tego krowokwiata odnowimy. Nie wiem, czy za to są punkty jakieś karne w naszym wyzwaniu. <laughs> To się też będę musiała dowiedzieć, albo wy możecie mi powiedzieć. Jeżeli chodzi o naszych simów, to Don sobie został u nas na noc, tak jak w ostatnim odcinku um, go poprosiliśmy, zaprosiliśmy, więc on sobie u nas na noc został. Spał sobie na kanapie. Nie wiem czemu, ale jakoś tak preferował. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to nadal nie wiem, czemu simowie wolą jeść rzeczy takie szybko zrobione, a nie przez Jonę. Podejrzewam, zmieniłam lodówkę, usunęłam tej rzeczy, więc podejrzewam, że to jest tylko i wyłącznie wina modu, więc tak owy się też spróbuję pozbyć. Też widzę, że nam tutaj brakuje miejsca, więc będę musiała jakoś to rozwiązać inaczej. Poczekam, aż dzieci sobie pójdą do szkoły. I z Joną myślę, że sobie pójdziemy na jakąś randkę z naszym Donem i myślę, że ta randka chyba się już skończy tym, że się oświadczymy i Don się do nas wprowadzi, bo to już ten czas, tak mi się przynajmniej wydaje, żeby on się do nas wprowadził. I też powiem wam, no tak, no Jona ma już osiemnaście dni do zmiany wiekowej, Don będzie miał coś takiego jak nie mniej, więc um, za chwilę będą seniorami. O! Jak już przeparodowała. Don by mógł się tym zająć. No, widzę, że on się tam chyba e, kąpie. A, idzie też, skończył już e, dzisiejszą naszą przygodę. Stwierdził, że już nara i do zobaczenia. E, czy coś się, moja droga, zacięłaś? Proszę cię, posprzedawaj to wszystko. Kasa nam się jak najbardziej przyda, bo perspektywa tego, że znowu zapłacimy pięć tysięcy jest bliska. Mm, Okej. Okay. Wiem, że ty byś też mogła poszydełkować, aczkolwiek... No okej. Jakąś gimnastykę uprawiasz. Sprzedaj jeszcze to. Okej, dobra. Wszystko zostało sprzedane. Dzieci są już w szkole. Ja jeszcze chciałabym, żebyś naprawiła ten zlew tutaj. A co do psa? Psa chyba możemy zostawić w domu. O Jezu, ty jesteś cała brudna. Wiecie co? To weźmiemy jeszcze sobie szybko wykąpiemy Shinę.
A, widzę, że najpierw musisz wykąpać Shina. Najpierw ten, dobra, później napraw ten zlew. Myju, myju zrobimy, może się trochę bardziej ogarnie. Ja powiem wam szczerze, że tych Simsach zwierzaków nie <laughs> powinna mieć, bo cały czas zapominam o tym, żeby je karmić i tak dalej, żeby o nich, koło nich cokolwiek zrobić. A widzę, że Don przyszedł. Um, chciałabym z tobą, Don, podróżować. Podróżuj z Donem. Nie z tym, z Donem, Donem. O, z Donem, Lotario. Mm, nie wiem, czemu dziękują mojej wiewiórce. Cały czas. O, widzicie, znowu tam piorun trzasnął. Technologiczny badań na świnkach morskich. Ale on nie jest świnką morską, przecież on jest wiewiórą. A dobra, czekajcie, bo nie doczytałam. Pragniemy zużyć razy szerszej wdzięczności. Miesiąc umożliwia nam dokonanie przełomu w odkryciu. Okej, czy ja dostanę za to jakąś kasę? Jeżeli tak, to możecie mi składać jakieś i mojemu zwierzakowi. Hmm, Chciałabym iść w jakieś słoneczne miejsce. Tu nie, może nie przejedziemy się aż tak daleko. Ale może do oazys się przejedziemy. um, Bo chciałabym, żebyś się gdzieś oświadczyła. Może w parku się oświadczymy. Myślę, że to jest dosyć, dosyć piękne miejsce, do którego, do którego się udamy. Zaraz przebierzemy też simów. I myślę, że to będzie ten moment, kiedy no Jona będzie musiała przyjąć tą inicjatywę, bo czekałam, czekałam i się nie doczekałam, żeby Don się nam oświadczył. Aczkolwiek nie wiem, czy te oświadczenia działają właśnie na y, naszych simów, czyli na simów, którymi gramy, czy nie. Jak na razie widzicie, um, niezbyt to działa. Czekajcie, przybierzemy sobie może garderoba. Zmień strój na jakiś taki ładniejszy trochę. Ale nie aż... Nie, o, ten jest taki w sam raz. Co do ciebie, mój drogi, to weźmiemy sobie, zmienimy też garderobę. Mm, zmień strój. No, to ci zmieniłam, ten będzie ładniejszy. Weź porozmawiaj. Bo ktoś jest bez piasku, nie. Może wiesz co? E, obejmij. Chciałabym, żebyście podeszli może tutaj. Podejść tutaj razem. Ruszcie się troszkę. E, mm. No dobra, idzie Don, idzie Don, idzie Don. Ty już chcesz z łazienki skorzystać? Moja droga. Więcej romantyczne. Oświadcz się. Ja wezmę na taba, przejdę.
Zobaczymy, czy w ogóle przyjmie nasze oświadczyny Don. Bo ostatnio powiem wam, że w Simsach na swojej prywatnej rozgrywce coś mi oświadczenie nie chciało zbytnio pójść. Okej.
No Meave. Merja?
Okay. Ja powiem wam, że to cudownie wygląda. No jeszcze ktoś nam musiał podejść teraz.
Aga. Bluff. Habe. Oh. Boren.
Okej, czy, czy to już wszystko? To by było na tyle? Yona i Don zaręczają się. Okej, czyli teoretycznie są zaręczeni. Praktycznie jak to wygląda, moja droga? Czy jeżeli wejdę w swoich znajomych, tylko nigdy nie pamiętam, gdzie to jest. Um, a tutaj są. Dorosłe, ale relacje bym chciała się zobaczyć. Um, o, jest, czyli teoretycznie jesteś już e, z nami zaręczony, aczkolwiek teraz bym chciała jeszcze um, cię zaprosić, żebyś z nami mieszkał. Poproś o dołączenie do mieszkania. Chodź tu, Yona, rusz tyłek. Yona! O, patrzcie, to jest idealne miejsce. Okej, czekajcie, ja sobie tu e, samego Dona bym chciała przenieść, nikogo tam więcej. Jak widzicie, tam oni już mają swoje rodziny. E, wiem, że wam teraz ten, ale bardzo ładnie mi tu usiedli i chciałabym sobie im zrobić zdjęcie. E, Okej, leć na dół. No dawaj, dawaj, dawaj. O, jacy piękni, młodzi i piękni. Jaką rozdziawioną twarz ma Don. E, tak czy siak myślę, że możecie już, skoro już jesteście razem w tym związku, e, Don już z nami zamieszkał, to już możecie do nas podróżować.
Nabora.
Z Donem Lotario. E, I tak, moi kochani, nareszcie Yona e, znalazła sobie partnera. Myślę, że za jakiś czas ślub też się powinien pojawić. E, może jakieś dziecko się też pojawi, nie wiem. Na razie nie starałem się o dziecko. Muszę sobie sprawdzić, czy też y, przez zwykłe, powiedzmy, barabara może nam simka zejść w ciąży. Teoretycznie jest to ustawione, więc wydaje mi się, że jest to możliwe. Myślę, że to, że Don z nami zamieszkał, jakoś trzeba by było w tym momencie uczcić, a ja zapominam, że mam się nie odzywać, jak takie coś jest, więc zaraz wracam. O, widzę, widzę, że się tutaj Okej. Romantyczne barabara możecie sobie zrobić. Z Donem. Don, co ty tutaj w ogóle? A też się boisz troszkę burzy. Noś parasol, nie noś parasola, leć tam do naszej Jony. E, chciałam zobaczyć, jak tam w ogóle u ciebie to wszystko wygląda. Pójdź na dwie randki. O Jezus Maria, łocie panie, ci pewnie nie mogę tego zmienić. Niestety. E, konstruktor trawników. Czemu ty masz cały czas dni wolne? Mm, mhm. Ja myślę, że... Wiecie co? Jeżeli chodzi o Dona, to myślę, że porzuci pracę. Tylko że to jest praca dorywcza po prostu. Weź udział w jakimś wolontariacie, zaproś na randkę, społecznościowe media, kup klinikę, coś tam, coś tam, oglądaj, przeglądaj, zadzwoń, postroń, porzuć pracę, znajdź pracę. Nie wiem, czy można mieć dwie prace w Simsach w sumie też. O Jezus. Mm. Hej, Don, jest o tobie głośno, że nawet moi surowi przyjaciele chcą cię bardzo poznać. Mogę... Może nie, nie poznawajmy się na razie z nikim. Dobra, jeżeli chodzi tutaj o to, to jesteś w miarę spokojny. Jeżeli chodzi o ciebie, ty masz dziewiętnaście dni, czyli ty jesteś młodszy od naszej Jony, ja myślę, że ty jesteś starszy. Jeżeli chodzi o reputację, to chyba twoja reputacja jest troszkę na minusie, bym powiedziała. Jeżeli chodzi tutaj o Jonę, to ja nie chcę chyba, żeby ona się dowiadywała, czy jest w ciąży, czy nie. Bo możesz zrobić test, ale jeżeli byś była, to, to się okaże z czasem. Możesz się wysikać przy okazji. E, I teraz tak, wy obydwoje, ty, mogła, ty mógłbyś się iść wykąpać i później mógłbyś sobie po prostu odrobić lekcję. I problem jest w tym właśnie, że ja nie mam zbytnio gdzie wam dać tych projektów. Nie chcę żadnego mebla. Nie chcę mebla, chcę projekt przynieść. A dobra, teraz mam B B Movie Object, więc teoretycznie możesz to robić wszędzie. E No dobra, na razie to po prostu tutaj postawieniem, czy będziesz w stanie to tutaj ogarnąć. Jeżeli tak, to by byłoby mi bardzo miło. Jeżeli chodzi o naszą Lunę, to Luna chyba nie jest zainteresowana w ogóle robieniem projektów. Jak widzicie... O Jezus Maria, nie męcz tego. Czemu męczysz gryzonia? Wyzywaj. Powyzywaj go trochę. Zdradź sekret. Baw się. Pobaw się. E... Później możesz coś w sumie zjeść i wiecie co, i możesz odrobić lekcję. Co tutaj się... Kto tutaj? Nie, e, tatusia nie lubimy. Wszyscy, więc tatusia zostawimy sobie. E, Jona, pobudka.
Mogłabyś ruszyć swoją wspaniałą dupę i się obudzić? A, a teoretycznie ćwiczysz w taki sposób, że też cię poraził prąd. E, wykąp się, mój drogi. Oświadczy... Zaręczony, przepraszam. Naładowany, porażenie piorunem. Olśniewający. Okej, dobra. Um, ja chciałabym, żebyś znalazł sobie pracę. Bo darmo zjada nie będziemy utrzymywać, znajdź pracę. Zest nie może przyjść. Nie chcemy tu zesta. Mm. Dobra. Ty się zacięłaś. O, to odcięłaś się. Weź, no cię zresetuję, bo coś ci nie idzie bardzo tutaj ogarnianie życia. Mm, jeszcze szybko sobie coś zjemy, wiecie, tak na szybko ociera jeszcze wszystkich tutaj ogarnę. No i będziemy się powoli kończyć. Tak naprawdę udało nam się w tym odcinku już, żeby nasza Jona się zaręczyła. Czy będzie w ciąży, to się okaże. Jak na razie tutaj nie widzę, żeby jej coś bardziej ubywało, przybywało i tak dalej. Okej, i teraz tak, możemy sobie wybrać pracę dla naszego mm, Dona. Nie wiem właśnie, zastanawiam się, czy można mieć kilka pracy. Nie sprawdziłam, w czym on jest dobry też tak naprawdę. Mm, ratownik wodny, trzydzieści trzy na godzinę, trzydzieści trzy. Pracownik sklepu, pracownik fast foodu. To są chyba dni wolne od pracy, czy te, w których się pracuje, bo ja, to są chyba wolne dni. Nurek ma dosyć dobrą. E, barista, wolny strzelec, samozatrudnienie. Mm, wojskowy, może nie chcę go podsyłać na razie. Twórca mody, tajny agent, sportowiec, e, przestępca. Prawnik, na samym początku niezbyt, polityk, ogrodnik. Ty chyba jesteś ogrodnikiem w tym momencie. Oddany pracownik. Miejski projektant, media społecznościowe, malarz, kucharz, krytyk. Byś się nadał na krytyka, inżynier, guru technologii, ekolog, edukator, biznesmen, teraz jak jeszcze naukowiec, doktor, detektyw i aktor. No jest tego, jest tego. Medialna, uuu, aktorem. Hmm. Kusi mnie, żeby Don został aktorem, bo ma takie predyspozycje, aczkolwiek jest już trochę stary na to i wydaje mi się, że bardziej by mu się przydała jakaś praca, jakaś praca bardziej taka spokojna, yy, opieka nad dziećmi, fast food, barista, wolny strzelec, twórca stylów, tajny agent, to już jesteś za stary na to, na prawnika oddany. A, a, aha, powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, co bym chciała, żeby on to robił. Artysta sceniczny.
Musiałbyś mieć charyzmę. Myślę, wiecie co, że myślę, że weźmiemy spec- pracownika sklepu i tu możemy sobie wybrać godziny, w których on by pracował. I myślę, że to mogły być te poranne godziny, kiedy dzieci idą do pracy. On by też przyszedł do pracy. Mm. Rzucił e, firmę ograniczy Don, stwierdził, że pora zmienić nowy kierunek. O nie, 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 nie ty. Ty, ty nie pojmujesz kar- kariery. Ty sobie tutaj masz teraz, e, teoretycznie jutro zaczynasz swoją pracę. E, ty jesteś wampirem? Od kiedy ty jesteś wampirem? Czy ty nie byłaś wampirem chyba?
Ninabi.
Okaż podziw. Ej, ale romantyczny to może dla niej nie bądź. Zapytaj o zawód.
May.
E, dobra, dzieci, czemu wy jesteście zdenerwowane? Mm, ty mógłbyś sobie później porysować. Porysuj kształty. Ty, moja droga, mogłabyś, a po odrobieniu lekcji sobie troszkę pograć, poćwiczyć granie. A Jona w sumie to mogłabyś podziergać. Bo widzę, że już tutaj wszystko chyba w sumie skończyłaś. Ogród jest oporządzony, więc możesz dziergać. Dziergaj na drutach. I na razie tylko czapki możesz, więc może inną czapkę. I ja te czapki wydaje mi się, że po prostu będę sprzedawać, oddawać, może nie to, że sprzedawać. Bo pieniędzy, no teoretycznie nie są aż nam tak strasznie potrzebne pieniądze, więc, e, więc myślę, że to nam się tak nawet będzie przyjemniej. Mm, chodź trochę może pochwal psa, e, poproś o załatwienie się, daj smakołyka. Mm, I teraz tak, czekaj, jeszcze jakim ty masz charyzmę, gotowanie trochę słabe, umiejętności wychowawcze masz nawet na drugim poziomie, uuu. A bo ty chyba masz dziecko, czekaj, Don. Don, jaką ty, jakie ty masz drzewo genealogiczne? Tak, no masz syna, Michał Holiday, no tak, no Summer masz syna. E, e, cóż, no bywa i tak. E, style życia. Okej, okej. Tutaj jakieś te rzeczy, które... A, tu są za aspiracje. A co prawda aspiracja to ty masz okropną.
Habu Bondo be Bakala.
E, wziąłbyś może więcej, zjadł coś sobie.
Lala?
Ogarnij sobie, nie wiem, ciasteczka weź, zjedz.
Baruch Ruhana. Panthori Isame.
I ona sobie tam
Smishy Yafana.
<laughs> dziergaj do niej gada cały czas. Nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Jabarani Zumze.
Mm. Doszły mnie słuchy o twoich zaręczynach. Gratulacje, nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę. No, też się bardzo cieszę.
Bela Shaps.
Mm, gdzieś tam może jak będzie przestanie padać, to może urządzimy jakieś e, wesele?
Ah, Chile.
Może, może. Kto wie, kto wie. Myślę, że jakbyśmy urządzali, to byśmy gdzieś tutaj urządzili, tylko najpierw mówię, najpierw przydałby się mieć większy dom, więc na razie powiedzmy, że sobie nasi synowie pożyją trochę na kocią łapę, chyba tak to się nazywa.
Safaba.
O, widzę, że Donek taki dobry ojciec się tam za, próbuje zaprzyjaźnić z dziećmi. Mm, Jona sobie dziergasz. Ty, moja droga, sobie rozmawiasz, będziesz zaraz ćwiczyć, więc spoko. Mm, pies, nie wiem czemu nie śpi na swoim posłaniu.
Lopa Bruhana.
E, I, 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 e, e.
Sane.
A jeżeli chodzi o to, no to nie wiem, co on by mógł robić. Że sobie poradzić znakomicie, dziękujemy. Umiejętności taneczne i wędkarstwo. Nie wiem, co byś ty mógł robić tutaj w domu, żeby pomóc naszej Jonie. Bo mógłbyś mieć jakieś hobby teoretycznie.
Binja.
Hmm, teoretycznie mogłam ci powiedzieć, żebyś był pisarzem, aczkolwiek no... Czy ja wiem, czy ja wiem, co ty tutaj będziesz miał? E, sprzedawca. Wymaga do awansu. Nie wymagasz niczego teoretycznie, więc...
Uh-huh.
Trochę w sklepie posprzedajesz, nic ci nie zaszkodzi. E, a co do umiejętności, to myślę, że w następnym odcinku sobie coś może poszukam fajnego. I cóż, to by było na tyle, jak widzicie w tym odcinku. Trochę się coś tutaj podziało. Widzę, że o, ty chyba sobie grasz w grę, która jest podobna do Simsów. I coś właśnie spaliłaś.
Oh.
No śmiesznie, śmiesznie. I ona widzę, że sobie dzierga. Chyba ukończyła, a może jeszcze podziergać?
Oh.
Czekaj, jeszcze byś podziergała sobie może jakąś jedną czapkę. <laughs> Zanim ja, wie, wiecie, o nie, nie umiesz, nie umiesz, nie, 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 nie. Dziergaj czapki. Aha, i ona nie chce w tej chwili dziergać, okej. Wytrzyj. E, baw się może, bo trochę nam się pies trzęsie. E, daj przysmak. Więcej opieka nad zwierzęciem. E, więcej tresura byś trochę nauczyła. A nie. Wygłoś kazanie na temat picia. Więcej przyjazny przytul. E, dobra, tak czy siak, bo ja widzę, że nie skończę tego odcinka. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jak widzicie, no nasza Jona znalazła już taką miłość w swoim życiu i się zaręczyła. E, Co do ślubu, to zobaczymy, kiedy coś tam wyjdzie. Zobaczymy też może, czy będą mieli kolejne dzieci, czy Jona zostanie tylko z dwójką. E, I cóż, dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zachęcam Was do subskrypcji i do e, lajków pod tym filmem. Może uda Wam się wbić z dziesięć piętnaście. Zobaczymy, chociaż w to wątpię, bo mało kto ogląda tę serię, więc zobaczymy i cóż, do zobaczenia. Pa, pa!